Better in krecik.
Kotlecik.
No ale ja też.
Krecik.
Kotlecik, krecik to synonim.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Co jest grane?
Nie, ale serio dobry jest ten hot dog.
Oj, triple muffin. Widełki.
Padło pytanie w donejcie, czy to prawda, że Hikaru wyzywał na lanach e, rodziców. I to do pana Zbycholuda pytanie.
O proszę.
O proszę.
Nie potwierdzam i nie zaprzeczam.
Ale jaja w takim razie.
<laughs> Ale jajca. No, mocne pytanie, ale odpowiedź jeszcze mocniejsza. Ty znasz to, Jasku, czy tak o, frywolnie se grasz? Dobra, nieważne, nie było pytania.
Jak to wygląda?
No, że znasz totalnie. Ale mi poniosło z tym Hetmanem.
No, no.
Nie wiem, czy to działa.
Oh, man.
Ty, to działa?
Oh, man. Uciekam.
Chyba nie działa.
Daleko.
Czy nie do ciebie mówiłem, <laughs> Masny.
Someone in my chat wants to know um how the weather is like in Poland.
Ja gadam z nim.
Like today?
It's nice.
It's twenty degrees.
It's windy because Przewiało mnie znowu.
Oh. O jest.
It's a little windy because, you know. Przewiało mnie.
Yeah, <laughs> you got winded.
Klasyczek.
Kozok six trick. Ale lecę.
Siema, no.
Ty, Jasku, łamę cię teraz w pół.
Ale, ale mnie złamałeś, jasno dupa.
Ty, za złą wieżą cię połamię. Dobra, tu, tu, tu.
Wie pan, co to znaczy trapen?
Widzicie.
Nie pracować, a zarabiać.
Co ty myślisz, ty Zbycholud jesteś i mata mi dasz?
Potem za karę wjechał w
No tak jest plan. O kurwa. Y, Sorry.
G G! Dobra, Jasku, tako.
G G.
G G O.
Dobry.
Kozok, siema Eniu. Dobra. Jak, ej, w ogóle kto połamał Nemo, a kto z nią przegrał?
Ja wygrałem.
Gramy to.
Ja raz grałem i raz wygrałem.
Jeszcze nie grałem.
Tak.
Ej.
Mi się udało znowu wygrać.
Szacharz pokonałeś ją?
Tak.
Tak?
Tak, i to w miniaturze chyba.
O myky, to bardzo dobrze.
Uuu.
A,
Co tam się stało
Nie mogę się poddać przed dziesiątym.
A co tam się stało, Tomeczku?
No, zmislikowałem.
A,
Ojejku.
Zbycholud za dobry. Gratulacje, panie Zbigniewie.
U usłyszałem to po raz milion pięćset czterdziesty trzeci.
O, ale ego wysoko.
No.
No.
Jak Zbycholudy w kosmosie już tamego.
Ego mutant. <laughs> Zbycholudy, no. Zbycholudy wysoko dzisiaj latają.
Nie pracować,
Tego warianta się grać Bartek nie da.
Zapytaj hot doga, jaka pogoda w Toronto.
Jest za mocny dla czarnych.
Młody chciał zagadać, a ty go
Są jakieś merytoryczne
Okej.
Ja nic?
Spierdalać
analizy.
Ja nie
hacu.
Michael, what's the weather in Boston? E, Toronto, sorry.
In- In Canada.
Toronto.
Toronto?
Yeah.
Kind of warm out actually.
No nie wierzę.
Kinda. I didn't go outside today, but it was pretty warm yesterday as well.
Okej.
Oh yeah, it was pretty warm last night.
No czemu chcesz remis?
Czemu to jest remis?
Nie dawaj mi remisu.
But it, it's like spring weather, so.
You could try to flag me.
Yeah, exactly.
oh, hello, Timo.
Oh!
I could have tried to flag you, but
Jezus, ja nie umiem tego wygrać.
No wiem właśnie.
Utkaj. Dobra, mam cię.
O nie, no teraz to mnie pod skórkę już wziąłeś faktycznie.
No.
Co to znaczy wziąć pod skórkę, bo to teraz...
No złapać tam, gdzie szczypi.
Jak, jak będziesz zrobiony pod skórkę, to się dowiesz.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Raz tak ktoś powiedział, ale o co chodzi, to nie wiem.
Nie forsuj tak zagranicznych ludzi do grania w polskich turniejach, bo potem kończą na Discordzie, nie wiedząc, co się dzieje
Ajajaj, było blisko, tyle remisów. Patów w sensie.
Dobra, chodź, kotlecie.
przez większość.
No nie.
Nie, wydaje mi się, że przesadzacie. Jak gdyby...
Czym?
We are adopt... Nie, bo dostałem w donate, że jak nie ma polskojęzycznych, że oni nie rozumieją. So we can try keep talking in English. It would be a challenge for me. But...
For me also.
Okay, we go full Toronto now.
We can try.
I guess everyone is enjoying this tournament, except the Tiasku, who is <laughs> ósmy.
What?
Why I... It's okay.
Al Gucci.
Okej.
We Gucci, we Gucci.
Toronto mod only, London speaking only.
No nie.
Yeah, fuck this game.
Yeah, are you having fun, Lewis?
Yes.
Yeah. Are you, are You, yeah.
Getting bullied.
<laughs> Glad you're having fun.
Ale dymy!
Ja
Idę po ciebie.
Co jest?
Idę po ciebie.
Nie no, oddaj.
Dam ci mata.
Nie.
Serio.
I thought we were supposed to speak English. What happened to that?
Oh, sorry. I going to you mate.
Yeah, yeah, only English.
Weź remis.
I'm going to checkmate you.
No.
Oh man, there's a mate.
Tomeczku, no.
Ja pierdykam.
Easy.
He checkmated me in the center of...
Ale to to, to hit był, co?
Oh my god.
no, I'm such a troll.
Jasku, you are so kotlet.
Hi, Bartosz. No, you will be kotlet right now.
You're so a kotlecik.
Oh, fuck.
Okay, you are so kotlet, you know.
You're so what?
Kotlet.
Kotlet.
I explained it for you.
Schabowy.
It's something like in hamburger, you know.
It's like hamburger.
Yeah, yeah, exactly.
What?
Wie pan, co to znaczy trapen?
Like Wiener Schnitzel.
Nie pracować, a zarabiać.
Schnitzel.
Yeah, exactly.
Okay. What's the context?
Um, when you are so bad, you are
Um, Kotlecik is when you play bad.
Yeah.
No, nobody knows.
So you are playing like a pork chop.
Bed or bad? Ty, bed to łóżko jest, bed. Znaczy bad.
Nie mogę. Zaraz jeszcze na kotlecika przegram.
Nie, kto jest kotlecikiem?
No ten Makagamba, coś tam.
A.
Bamba.
Ty, jak Lewus przegra na widza, to salto zrobię. Albo nie, dobra, lepiej nie. Żarty, żartowałem. E.
W grze komputerowej.
Okay.
Łatwo z ptakiem.
Dobra, dałem checkmate S.
<laughs> Okay, easy.
Wie pan, co to znaczy trapen?
I'm waiting for you, Nemo.
Nie pracować, a zarabiać.
To beat you.
Ej, jestem nad tobą, Walos.
Że od czasu taki niemiły jesteś
Ale na kogo ty grasz w ogóle?
Na kotlecika.
dla Taki bardzo
No to ja...
Hi, kotlecik.
nieuprzejmy jesteś wobec jej, a ona jego
Teraz gram na kolejnego kotleta.
Wydaje mi się, że wydaje wam się, bo
O!
<laughs> Kurwa,
jeszcze dzisiaj przeprowadziliśmy mega fajną rozmowę wieczorem i plus jeden dla nas.
Nice.
We Gucci with Nemo. Nemo, we Gucci?
We we Gucci, yes.
Exactly, because my, my chat said we are not Gucci. Like, why? Why you think so, chat?
Why are we not Gucci?
We are Gucci.
Nie.
<laughs> Wait, what?
No.
Not Gucci.
We are Gucci, right?
Fendi.
We Gucci.
Yeah, we are Gucci.
Yeah, we Gucci.
Yeah.
Podwaliłeś figurę.
Ah, this game is
A jednak nie.
Toronto, please.
I'm sorry.
<laughs> Pan Zbycholut wie, co jest pięć.
Co?
Pan Zbycholut wie, co jest pięć i się śmieje.
Somebody in my...
He knows what is five.
Wait, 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 I got a dono. Somebody want me to say something.
Kurwa. Sorry, fuck.
I guess this word everyone knows. Around the world, so...
Because I almost won versus Jasku, but I had blunder five
Yeah.
Wie pan, co to znaczy
times.
Almost.
trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Ale jaki gentleman, że, że po angielsku postanowił.
Chyba masz ostatni raz już
Yeah, gentleman. Toronto, Toronto only.
Nie.
Guys, there's a kid in here, and that kid is Levis.
Oj, Patryk.
So Levis, can we like <laughs> B P G?
B P co?
Yeah, sorry.
Po jakiemu to?
Yeah. P G to family friendly.
Michael Ash, pysz? Michael, are you sleeping?
Ah, I don't know how I did that.
Czwarty jestem, widzowie, pokczam!
What is this? Where's the English?
Jasku mismade one and actually stalemated me.
It was misclick.
Oh,
Dobra, lecę tym królem po swoje.
Again,
You're King of Mouse Sleep. Polish Magnus Carlsen.
Okay, somebody told me to say Sami jesteś kotlet.
Sam jest... Nie, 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 ty jesteś kotlet.
Ty jesteś kotlet.
You are kotlet, not me.
Ja.
Ale no może wiedzieć, co to znaczy kotlet w sumie, czy nie?
No, no już powiedzieliśmy, że kotlet to pork chop.
Ale masz szparu pozycję piękną.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Chciałem tylko powiedzieć, że jesteś inteligentnym i szarmanckim człowiekiem.
Dobra, na równym sprzęcie, nie? Się poddać.
Dobra, dobra, Zbychu.
Dodać, że osiągnąłeś wiele sukcesów
A to ty, a to ty za, za jesteś, widzę.
Um, Panie Zbycholudzie, dostałem właśnie
Pozdrawiam.
uważaj.
donate mówiący, że widać, że jestem człowiekiem kultury, inteligentnym i bardzo dużo osiągnąłem w życiu, po czym jest dopiska: gratulacje, Zbychu. <laughs> Dzięki, Krzysiu, za subskrypcję.
O, i gramy z Bartkiem.
O, panie Zbigniewie, czyżby London System? No kto by się tego spodziewał? Dawno nie było, dzisiaj na pewno nie.
W tak ważnych turniejach muszę postawić na najpewniejsze debiuty. A ty chyba sobie się podziurawiłeś ładnie.
Aha. Cofam swoje słowa.
I gram cofnięcie skoczkiem także.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Wow!
It's G G.
Ładnie, ładnie.
Ale że ja się nie mogę poddać?
Planujecie?
Ja się nie mogę poddać.
No, w dziesięć ruchów to...
Wow, ale że babcia się odezwała do mnie w donajcie.
Rekord skoczni.
Rekord skoczni.
What? I actually have one super hot dog.
Dzięki za suba, Jotlu. Okay, only English right now. Oh, hello, Nemo.
Okej.
This was super close.
Hello, Nemo.
Hi,
Nemo, eszpysz? Kotlecik. You there?
Kotleć, nie mogę.
Nemo!
Nemo, what's going on?
Hello?
Eszpysz?
Are you alive?
Hello, hello, hello.
Hello?
Yeah?
Hello, here?
Eszpysz? Siema.
Siema.
Siema. What's poppin'?
What's poppin'?
What's happened?
Ej, wygrałem dwie partie z rzędu w dziesięć ruchów.
Co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
jedenaście. dziesięć.
Panie Zbigniewie, jest pan taki dobry. No kto by się spodziewał, że arcymistrz wygra? Wow, ho, ho.
Co ty myślałeś, że z arcymistrzem wygrasz?
Fuck.
Dzięki za suba, dzień dobry.
Kurwa, znowu nie wpadłeś, Jasku.
Wait, no, we didn't play the best of
Wpadłem windą.
Ty, co to za krzyki tam się dzieją?
Wie pan, znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
U was, Bartek.
No to cię pan Zbysiu najebal, ale nie i bądź sobą.
Ty, Jasku znowu mi zblunderował. Patrzę.
O Jezu, jeszcze konia pod...
Toronto only, yes? Toronto language only.
A,
Only.
Lewus, you said that you are better in Toronto language than in...
Oh, wow, sorry. Yeah, I need to switch it up.
Yeah, okay, so we Gucci. Toronto language only.
S.
Very nice language, Toronto.
Yeah, when you decided to talk in Toronto language, everybody keep silent, keep being silent.
Hey, Jasku, you're sleeping You're hard blundering every time. I don't know what's up with you.
Me?
No.
No.
Jasku ninety-five.
You too, you too, Nemo, you too.
Oh.
But you Gucci.
Yeah, you like to blunder as well.
Yeah, Gucci.
Yeah, I like to blunder as well.
Yeah, me too.
Okej.
Uh, we all focus.
O kurka.
That's cool.
Ale powiem wam, że pan Zbyszek nam tak spierdolił, brzydko mówiąc.
Nie. Oj, Zbyszek is so fucking good.
Niszczyciel marzeń.
It's insane.
Serio, masakra jakaś.
No!
Nemo!
Jezu Chryste, ależ... Oh, sorry. Jasku, you tricked me so hard.
Why I'm still playing with
Madrid.
Lewus and
O nie, Zbycholud!
Największa kara trafić tutaj.
O Boże! I to jeszcze wódz Zbycholudów, no nie.
Ale masz końcówkę. W końcówce zawsze wiesz, szansa.
No, no, Zbycholudem totalnie.
No, no.
Ej, ale ostatnio w tym wygrałeś ze mną.
A to prawda.
Dokładnie w tym debiucie.
No, no, bo tam coś podwaliłeś mo- mocno.
Tak, ale też go zagrałeś dobrze po prostu.
Bo ten system jakoś nie jest taki Mega trudny chyba.
Strong.
Chociaż teraz widzę, że nie zagrałem najlepiej.
Oh, what a blunder.
Remisik, no.
No przecież powtarzasz. Koniem jeździsz w kółko.
What are you talking about?
Yeah, English?
Oh, good Toronto, Finally. Yeah, easy Toronto.
English help.
Yeah, we are talking in English. If you don't know this language, it's English.
Yeah, we're talking English.
We're practicing English for Krecik.
Co, Krecik?
Yeah, we're practicing English for you.
Ah, thanks.
Yeah, yeah, just so, Yeah, exactly, exactly.
So you can become better and you can be international streamer.
Oh, T H X.
Exactly.
So very much.
T H X.
No, danke for help.
Masny szachista, why, why you do this to me? Kurwa.
What does it mean, kurwa?
Oh,
I'm sorry, I'm so degenerate.
It's Intercontinental, you know what?
Buyers.
Buyer.
Buyers.
A propos Buyers, Intercontinental, to jak tam Polska?
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie zarabiać.
Polska górą.
jeden zero.
Polska dołem, ja.
Zdrajca Polski ma więcej widzów od potężnego króla Twitcha. Pozdro z Chojny i Gryfina.
Nie no, widzowie, przestańcie forsować Jankosa, bo to też już mnie nie bawi, no.
nie... Yeah. But uh, Nimo or uh, Michael, do you know who Mackenzie Boydclaw is?
No.
Do you know this guy? No?
No.
And you, Michael? Do you hear us, by the way?
Zbycholudy.
Oj, figura.
Because...
A, bo ja mam piętnaście sekund mniej, to tak trochę całkiem sporo.
<laughs> No, różnica spora, to prawda.
Michael, Michael, how are you, bro?
Oh, no, no, I don't know who he was.
No.
I was just muted because we were playing a game and it was really low on time. So.
Ah, understand.
Ah, okay.
Yeah, fair enough.
He was tryharding against me.
Yeah, but no, I don't know.
Oh!
You Gucci, Michael?
My bishop is so long.
Yeah, I got lucky and flagged her.
Yeah.
Uh, I won many games with you because you blundered in same way. Usually when you have winning position, right?
I know.
But you really, you play very good. I guess your opening knowledge is bigger than my knowledge. No to...
<laughs>
O Boże. Nie no, ja...
No nie no.
O Jezus.
No takiego koksa trafiłem jeszcze.
Na Zbycholuda? To nie, to się nie da.
Why are you scared?
Because you are cox.
Hej, Toronto language only, chłopaki, bo was normalnie z turnieju. Ty, mam dwadzieścia jeden na trzydzieści siedem punktów i gram z kotlecikiem.
Yeah.
Ej, Toronto ma być language.
Nie, yeah, a, I'm sorry.
Przeproś.
Dzień dobry, zasuwa, dzięki.
Toronto.
A, thanks for subscription.
For what?
Subs. Thanks for sub.
Subscription.
Subscription. Oh. Dzięki.
No i zaczyna się.
Yeah, subscription.
nice,
Dzięki. Co się cieszy? Why are you laughing?
Ja pierdolę.
Nothing, nothing, nothing.
It's okay.
Oh, why you why you resigned, Miloš?
Mat był na D jeden, co ty nie widziałeś?
Oh <laughs> no, I didn't see this.
Okay, Michael. Um,
Yeah.
Ah, we speak English only, yeah?
This is the game.
We
Yeah.
Yeah, English.
already, we already um ended the theory, and I guess my theory was not that bad, right?
No, no.
Yeah, it's pretty good. You played it perfect.
Yeah.
Oh!
yeah, uh, this
Oh no.
Wow.
lane is this lane which I know, you know, because uh, the second lane with this bishop uh, b five I didn't know.
Yeah.
You show me new lane. It was something new for me.
Yeah, Nice lane.
It's pretty, it's pretty cool, I guess, to play bishop B, bishop b five. Yeah, oh, G five.
I mean, bishop b five is still equal, but oh no, you can just take my knight.
oh, I can just take it, exactly. Czemu krzyczy? Co jej pan Zbycholud zrobił? Kobiety krzyczą. Co jest?
Tak działam, tak działam na kobiety.
O, nie mogę. O.
Ale remis w ogóle.
Hello, Nima.
Działamy kobiety.
I can't believe I didn't checkmate you there. Oh my god.
Uh,
Okej.
To przed na YouTubie zaraz.
Oh, I can't win.
Good game, Michael. Good game, Michael. Okej, Patryk, dasz mi remis, bo mam szansę na czołówkę.
Nie, poczekaj.
Dzięki.
A co, że kozaka chcesz wyprzedzić?
No.
Yeah, I do the same blunder every time.
Nie no, dawaj, gramy, już mam czas.
Okej.
Już zyskałem czas, więc Esa Sito z tobą.
O ty.
Teraz to cię pokonam.
O ty śmietniku.
O nie, nie mów tak. Ja jestem Zbycholudem. Wszyscy jesteśmy rodziną.
Dobra, jazda na tyle.
Jazda na mnie. No.
Mate me.
Dało się.
Zmatuj mnie jak jednego ze swoich zbycholudów.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Zbycholud
Ile jeszcze? Trzy minuty, tak? Tej areny.
Kombajnem.
Chyba ostatnia partia.
Co, Zbycholud kim jest? Szachowym kim? Szachowym kombajnem? Że pan Zbigniew to szachowy kombajn. Mocne grzyby.
<laughs>
Pan Zbigniew szachowy kombajn. Ostro, ostro o turnieju streamerów.
Actually, I blundered.
Okej, Toronto language, nie?
I even play chess without blundering every move.
Oh my.
Powaga na czacie, Toronto language only.
Toronto language only.
Wie pan, co to znaczy trapen?
Nie.
Nie pracować.
Oj, Patryk!
So hard.
Speak Toronto.
You wanted a draw, right?
No okej, I'm so sorry.
No, what? Huh?
Piąty.
Who?
No nie, no już go nie stuknę, ale jestem przed Nemo. Easy. Speak Toronto.
What?
Okay, I mean I'm uh, I'm better than you uh, in over final score. You know?
Yeah. Uh, mm-hmm. Good job.
<laughs> Good job! Uh, okay, I know you are sad about this, but take it easy.
Sad. I don't care. <laughs> Like, it's chill. It's literally chill.
It's professional tournament.
Like, I don't
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
So big prize.
Oh my God, yeah, perpetual Oh, I just love my queen.
Jak pan Zbyszek się rozluźnił. Jeszcze kilka dni i będzie rzucał kurwami.
So what's the first prize?
A toster.
It's a good question.
Toster.
And the third?
Ciętki X N Rap za jednego słupka.
Może ag- książka Agresywne Szachy z podpisem Bartka, co wy na to?
O!
I got my
Mam już.
Z moim podpisem?
Z autografem?
Skąd?
A z twoim podpisem nie mam jeszcze.
Ty, Szparu, a ty czytałeś książkę Agresywne Szachy?
No chłopie, dwie części. Wiesz, że druga istnieje?
No chłopie, ja drugą czytałem, jak miałem trzynaście centymetrów i lat.
Tylko Zbycholudy mogą mieć drugą część.
Nie robi tego, Po prostu
Jak Zbycholudy?
Serio.
to jest zabawa.
Tak Jacob Agat napisał na na okładce.
Jeden, jeden.
Być tak Kill na bani.
O, jeden jeden, lol.
Jeden, jeden.
Co?
Ja. Polska górą.
O, kto strzelił?
Nie, can't play jeden, jeden.
Who scored?
Polska.
I don't know.
To już jest koniec?
Polska.
So I guess Krecik ended up higher than me today.
Co, Krecik? What, Krecik?
What?
Krecik did better than me in this tournament today.
Ah, yeah, because I was so I, I was lucky.
As
Okej.
Jeden punkt masny.
Oh, I was so close. To be- to be
Okej, so Zbycholudy. Ej, zaraz, serio pan przegrał tylko jedną partię czy dwie?
Nie no, dwie, dwie przegrałem, jeden remis.
Ja nie mogę.
Yeah.
Ale Zbycholudy.
Ej, jakim cudem, jakim cudem Szparu był tak blisko mnie, jak chyba, nie wiem, cztery zero miałem.
Dobra, dobra, dobra.
Nie, bo chodzi.
Tylko dlatego, że ci dałem, pamiętam.
Hey, guys, Toronto language only, Toronto language only.
Oh, I'm sorry, I'm sorry.